Chcesz zdobyć najlepsze skiny z CSGO? Sprawdź csgocasses.com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Odbierz darmowe $0,50. REFCODE znajdziesz w opisie filmu. csgocasses.com.
Siemaneczko, z tej strony VRIXRUST, a to jest mój ponowny odcinek z CSGO Case. Dzisiaj jest z nami widz, Papito, przedstaw się.
Siema, siema.
Dzisiaj dysponujesz moim budżetem, ponieważ masz 1500 dolarów. Czuj się, jakbyś po prostu miał swoje konto, swoje pieniądze i robisz co chcesz. Ja tylko oczekuję od ciebie profitu. Dobra. Zapoznam cię ze skrzynką. Oczywiście widzowie, pamiętajcie, użycie mojego ref kodziku VRIX137 macie na start 50 centów, gdzie możecie otworzyć jedną skrzyneczkę, <clears throat> w której możecie wam polecić skin za 2 dyszki, za 30 agentów, no bardzo jest dużo tych skrzynek, więc myślę, że tu, o, taki Glock by chyba na pewno was zadowolił. Płacicie 5 zł, wypłacacie sobie takiego Gloczka, nawet jesteście na plus, albo idziecie na upgrade'a, kto lubi, nie wiem, szalony byś, razy 5 na przykład, takie coś i na przykład już ma 3 dolarki. Ale jak kto lubi, no to lubi, patrzcie, na przykład mi siadło, o, nie siadło mi niestety, ale na przykład no, możecie wypłacić. <clears throat> Dobra.
No,
Zapoznam was jeszcze ze skrzynką. W skrzyni użytkowników można tutaj stworzyć swoją skrzynkę lub otworzyć kogoś skrzynkę, upgrade'y, już tych bitew nie ma, może niedługo będą, sklep lub coś sobie po prostu kupić. <clears throat> No coś tego typu. Dobra. Bo się trochę rozgadałem. Konto jest twoje, mów co tutaj otworzyć i no.
dobra. Na razie nie lecimy z grubej rury. Otworzymy sobie 5 razy skrzynkę zakazana.
Zakazana? Czekaj, gdzie to jest?
Ta fioletowa z zemką u góry.
Okej.
Nie ta, nie ta, nie ta.
O kurde, nie ta? Z zemką powiedziałeś tu.
No ta obok poufnej.
Dobra, chodź. O!
Ale może być, może być.
Bardzo dobrze.
Oj, blue fosfor.
Oj, było blisko tego. Dobra.
Blue fosfor jakby poleciał.
A, zakazana, okej. 5 razy. Tak?
Tak.
Okej.
Tak, tak, tak. Myślę, że tak 3 razy ją sobie otworzymy. No trzeba posprawdzać dla widzów skrzynki. Czy oddają.
Okej. Dobra, zobaczymy. Upgrade lecimy, czy sprzedajemy ten syf? O!
Upgrade to bym zrobił bardziej gdzieś tak w połowie odcinka.
O! Okej.
No lecimy sobie tak cenowo. Teraz połówna raz.
Cenowo. Okej.
O.
Później tą tajną. Tutaj oddało.
Chyba, poczekaj.
Oddało, oddało.
Nie, nie.
Aj, nie.
I tajna.
Tajną.
5 razy?
Tak, tak. 5 razy.
Okej. Już katowałem tę skrzynkę i wiem, że tu potrafi polecieć szalone rzecz z tej skrzynki.
No, to jest też.
Niestety teraz nie poleciało nam, bo poleciało gorszy syf, jaki mógł być. Ale jest nadal tak gdzieś jak o, nie ma profitu. Dobra, <laughs> dobra, czekajcie. To sprzedajemy wszystko od razu.
Nie, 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 nie. Zostawiamy na upgrade'a.
A, dobra widzowie. I jak wykonasz mi profit, to skin, który wyleci z tej skrzynki, wyląduje w twojej ręce i je wypłacę. Uwaga, co mi tu wyleci? I skin dla ciebie jest ten rewolwer. On jest w cenie około 5 dolarków lub 2. 3, 2. No, myślę, że się ucieszysz.
Trzech.
Dobra. Dobra, okej. To tak, no dobra. Rozumiem, że teraz noże chciałbyś przetestować.
Dobra. Tak. Nie, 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 nie. Lecimy cenowo. Skrzynki. Tam było 8 dolarów, to teraz tygrysia.
Okej, 5 razy.
Skrzynia tygrysia. 5 razy.
Okej, grubo widzę. 34 dolary. Ja się napiję wody. <clears throat>
Oby poleciał jakiś Tiger Tooth. Niestety nie ma Tiger Tootha. Ale są skinki na upgrade. Dobra, dobra. Teraz...
Upgrade?
Nie, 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 jeszcze nie.
Okej.
Na razie zbieramy skrzynki. Skiny. Teraz tak, skrzynka Fate.
Okej. Dobra.
Myślę, że ją tak dwa razy sobie otworzymy.
Okej.
Aj, niestety.
Jest plus. I wiesz, jaki to plus?
A,
O, widzisz? Jest plus.
nie zauważyłem go.
Poleciał motyk. Poleciał może jakiś karambicik, coś tego. A się nie odzywałem, bo już nie ma profitu.
Jest profit chyba.
Już się nie odzywałem, bo myślałem, że poleci.
Aj.
No i ci powiem, że na razie aktualnie z profitem jest słabo. Mieliśmy 1500, jest 1300. Dobra, coś może nie tak po kolei, bo to będzie po prostu za nudne dla widzów.
To teraz tak, skrzynka.
Pewnie widzowie by chcieli jakiegoś skina wygrać, to sobie za fortunę.
A, dobra.
Dobra. Skrzynia użytkowników?
To teraz skrzynia.
Co lecimy?
Skrzynia noże.
Noże, dobra, 2. 1.
2-2.
Dobra, to otworzymy po kolei.
Mm.
Dobra i...
Jest profit.
O, jest i to profit. Ile? O, dobra, okej.
O,
Okej, jeszcze raz. Może karambit teraz. MB9 Bajony, taki przygarnąłbym.
Niestety minus 200 albo 179. 100, o, okej, nice, okej.
Jest profit. Dobra.
Upgrade'ik jakiś?
No to tak. Upgrade'ik, upgrade'ik.
Jedna koska, może to jeszcze. Razy dwa.
Razy półtora, razy półtora.
Okej. Szczerze, mi to taka ładna koska, którą bym sobie wypłacił. Moim zdaniem Black Laminate. Ale ma default ma animację, nie wiem, co byś tu wybrał. Ja bym sobie tu wybrał.
Dla mnie najładniejsza kosa to jest Falchion Knife Lore, którego miałem.
Okej. Nie wiem, co tu można. Dobra, wybieraj jakąś tutaj. Black Laminate'a, nie, to troszeczkę. Pójdziemy może coś droższego. O, Gamma Doppler, ładny skin. Lewo, prawo.
Lewo.
Okej.
Ufam lewej stronie.
To źle ufasz, bo niestety spaliliśmy koskę. Czy ostatnią też upgrade'ujemy?
Też.
Okej. Zobaczymy.
Bajonecik.
Okej. No, serce bolało mi naprawdę.
Siedzi, siedzi. Jest chyba już profit. Chyba.
To też upgrade'ujemy jakieś razy 5, coś.
Razy 5, razy 5, tak, tak, tak.
Okej. O! Nice. Nawet.
No, no. No i wszystko teraz razy 5. W sumie teraz możesz dać razy 10. Jeden skin. W sensie.
Dobra, dobra, czekaj. Tak, to muszę zostawić, bo ci muszę wypłacić. Okej. Nie gadaj. Już myślałem, dobra.
Jaki scam.
Nie mów tego tej stronie. Strona jest fajna.
Nie no, że żartuję oczywiście. Siedzi, siedzi. Nie!
Nie dzieje, dobra. Sprzedajemy. I coś nam się tu sprzedać nie chce, więc ręcznie to sprzedamy. W sumie. No tak, bo muszę ci to wypłacić. Dobra.
Jest profit. Jest profit.
Jest już prawie, dobra. To co?
Dobra, lecimy teraz do końca z całym balansem na noże i później na upgrade.
Oj, dobra. Jeszcze będziemy mogli otworzyć ją 6 razy. Oby coś tu siadło, jakiś karambicik, no.
Aj, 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 aj.
Nic, jest minus ciul. Jest to bardzo duży minus.
Zabolało.
Zabolało ciul.
Zabolało pana pieniążka.
No i portfel bolał trochę po odcinku.
Aj, aj, aj.
Jak nam jakiś karambicik nie siądzie.
No. Dobra.
Oj. Nie, to nam nie pomoże na pewno. Zobaczymy.
Upgrade jeszcze.
Upgrade'y. 1300, dobra, ja mogę jakieś kosy zaupgrade'ować. Takie te trzy najtańsze, poszedłbym upgrade razy 2. Coś takiego.
I zostawmy na prawo.
Okej.
No niestety.
Dobra.
Mega lipa.
Okej.
Trzeba ryzykować, trzeba ryzykować.
Upgrade kolejny.
Na fejda, fejda, fejda.
Okej.
Oj, oj, oj.
O, siadł, siadł.
Siedzi.
Dobra. To bym po prostu na półtora ryzyk fizyk i taką stronę dał.
Ja też bym tak zrobił.
I bardzo dobrze, bo mamy już powrót, mamy już powrót.
I siedzi. Mamy powrót, mamy powrót.
Mamy powrót, mamy profit.
Sprzedajemy.
Mogliśmy już zakończyć odcinek, ale niestety, lecimy dalej. Dobra, tajną jakąś coś tego typu, może użytkowników? Bo ja bym zaproponował ci coś droższego, wiesz, bo trochę mało pieniędzy wydajesz.
Dobra, coś takiego pod... Coś takiego dobrego, co by mogło oddać.
Free money? Free money jakiś.
Free money. Dobra, może być.
Ale zobaczę sobie, free money, może nam odda. Zobaczymy, czy ta skrzynka widza odda jakiegoś.
No, jeden
Podziękuję tej skrzyneczce.
upgrade na razy 5 kos i siedzi.
Podziękuję tej skrzyneczce. Skrzynka jest skamem, nie polecam. Okej.
Dobra, to...
Takiego.
Ja bym otworzył skrzynię CSGO. Na samym dole. To nie są skrzynie użytkowników, to są zwykłe. O, tam były, tam były. Wyżej, wyżej. O. Ja bym otworzył skrzynię CSGO.
To?
Tak, tak. No, myślę, że ta AWP Lightning Strike trafi do twojego ekwipunku, nie? No, niestety nie.
Niestety nie. Ja bym coś podał grubego, bo jak na razie to...
Coś grubego mówisz?
Mhm.
Dobra. Skrzynia noże, full balance.
Nie, nie, nie. Na pewno?
Na pewno, na pewno.
Za całe saldo?
Te 400 dolarów to tobie zostawię. Dzięki, dzięki. <laughs> Dzięki.
Ale to nie jest za duży profit.
No ale jest.
Coś takiego?
Raz, dwa. Coś może. Asimowa, Asimowa, no.
Balansik.
Myślę, że takie 25 dolarów
Okej, dobra. Tak, zostawiamy?
zostawiamy.
Dobra. Siadło. Okej. Dobra. Dobra.
I teraz jest bardzo duży profit.
Mam, dobrze. No ja bym ci takie coś zaproponował, czekaj.
Takie coś, mówisz?
No.
Dobra, robimy to. Na lewo. Oby. Siedzi!
Siedzi, nice! Uff!
Mamy to!
Mamy to! Wracamy do 2500, dobra.
2500.
Zostawiamy noże. Pewnie idziemy do użytkowników.
Tak.
Coś grubego pewnie, od 10, 25, dobra. Coś stąd może, wiesz? Coś stąd może.
Skrzynie Wins.
Okej. 10 razy. Okej. O, nice.
Oddało, oddało. Dobra, lecimy z tym na upgrade.
Czekaj, bo miałem 10 razy.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz musisz. Factory New albo Minimal Wear i jesteśmy na dużym
Factory New.
Minimal Wear, dobra.
Minimum.
Minimal Wear, Orimi Marbar, okej. Co to jest? O kurde, to serio leci ze skrzynki, dobra. No.
Jedną małą wódkę. Akacza. I M-kę. I zrób na tą piękną M-kę. Jak ona miała?
Nigdy.
A, nie. Tak, no.
Dzięki.
Nie ma za co. Wracamy, wracamy.
To coś takiego może zaproponuję ci. Ja bym coś takiego zaproponował.
Ja bym jeszcze zaryzykował.
Ja bym coś takiego ci zaproponował.
Właśnie miałem to mówić, nie?
Pospalamy sobie takie brzydkie skiny.
Ej, ty, ale lipa. <laughs> Bo przewaliłeś mojego skina.
Co? Jaka skrzynka?
O, prawie trzy koła.
Jaki skin? Jaki skin? Przecież masz skina tu.
To jest on?
Tak, to jest on.
Aha.
Okej, dobra.
Dobra.
Okej, dobra. Rozumiem, żeby pod koniec, żeby dowalić coś, ja bym coś grubego otworzył.
Ja bym coś za 2400.
No nie, nie. Bo jak nam siądzie voucher, jak nam siądzie voucher, jak nam siądzie voucher,
A zobacz jakie tam... Zobacz, jakie są skiny. Dobra, nie, to są takie...
przetestujemy. Raz.
Dobra.
Zobaczę, co to jest.
Co? Kurwa, mogłeś to mieć.
Ale to 2400, to 2000 kosztuje skrzynka 2400. Chłopie. <laughs> Nie zwraca nam to.
Bo to AWP książę.
Dobra.
Ale mogliśmy pójść na upgrade i zrobić z tego cztery koła.
A jakby nam spaliło, to byśmy mieli 0. Dobra. Ja bym może zobaczył tę skrzyneczkę. Tamte... Oj, dobra. 10% to jest ryzykowne. Nie wiem, coś byśmy musieli wybrać. Blue Cyber, o.
Meduza 15% tam jest.
Gdzie? Na samym dole?
Tak, 534. Raz. Najpierw ją przetestuj.
Nie, bo to będzie ryzyk. Będzie ryzyk. Nie, ja bym nie polecał takie coś brać. Ale na pewno, bo to ci nie siądzie.
Ale jak otworzysz ją dwa razy, to ci siądzie.
No nie, weźmy coś innego, bo polećmy coś grubego, ale tak, żebyśmy nie stracili. To coś, nie wiem, coś takiego byśmy może otworzyli 5 razy, chcesz?
Najpierw ją przetestuj.
Okej, zobaczymy.
Bo... No, coś czuję, że tutaj by... No właśnie, no właśnie. I to by nie oddało.
1800, 1600, no.
Dobra, otwieramy to, otwieramy to, robimy to.
Nie, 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 na pewno, nie. Co, wulkan może, czy coś, nie wiem. Coś takiego, co zwróci, dobra. Ja już nie będę się wymądrzał.
Co zwróci?
Ja się nie będę już tu wymądrzał. Wybierz co se chcesz i po prostu to otworzę.
50% knife machine.
Uff, aby oddało.
Okej, okej.
Okej, ile wydaliśmy? 450? Okej. Czy jeszcze raz chcesz?
I tak.
Aby oddało. Bo mi pieniądze będą boleć.
Aby, oby, oby. Oj, oj, oj.
Oj, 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 nie, no idziesz do domu.
Ale i tak nadal jest profit. Idziemy z tym na upgrade.
Okej.
Idziemy z tym na upgrade i na koniec odcinka 5 razy knife'a.
A, dobra, dobra. Lewo czy prawa chcesz?
Prawo.
Dziękuję.
I daj te dwie kostki.
Chcesz zaryzykować i te dwie kostki na, nie wiem, razy 5 po jednej?
Tak, tak.
Okej, już myślałem.
Oj, jak blisko.
Oj, było blisko, było bliziutko. Dobra, ostatnia skrzyneczka M9 Bayoneta zostawiam sobie, bo zastanawiam się nad wypłatą. Czy w jakikolwiek sposób coś zrobienia z tą kostką.
I 5 razy noże.
5. Okej. Dla widza na zobaczenie 5 noży. Może jakiś karambicik na pocieszenie dla widza. W sensie nie dla widza, ale na pocieszenie.
Mhm.
Okej. Otwórzmy jeszcze raz. I dobra. To, co nam wyleci, to wyleci, dobra. Dziękuję widzowie za obejrzenie odcinka. Ze mną był Papito. Widzimy się w następnym odcinku za 2 dni. Dziękuję do wytrwania.
Pa, pa.
Napiszcie sobie w komentarzu pod spodem skin i wylosuję wam skina za jakieś 5 zł. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa, pa, pa.
Siema!